Cześć, z tej strony Elvenpat, witam wszystkich w moim kolejnym poradniku na temat League of Legends, tym razem jako Lee Sin. Lee Sin to zarówno bardzo dobry jungler, jak również postać nadająca się do gry na solotopie. Jednak z tych wszystkich materiałów, które tutaj przygotowałem, używałem go jako junglera, ale to głównie tylko i wyłącznie z tego powodu, że do grania na solotopie używam po prostu innych czempionów niż Lee Sin. Warto na początek wspomnieć, że używa on podobnie jak Shen, Akali i Kennen energii do kastowania swoich spelli, zamiast na przykład głównie many. Jest to bardzo dobry szczegół ułatwiający nam głównie junglowanie. Zacznijmy od jego spelli, jego pasyw Flurry, bardzo ważny przy junglowaniu, najważniejszy. Jeżeli ktoś was obudzi w środku nocy wiadrem zimnej wody i zapyta, co jest najważniejsze w junglowaniu Lee Sinem, macie bez wątpienia odpowiedzieć, że pasyw i to bez chwil zastanowienia. A mianowicie, po każdym użyciu jakiegoś skilla Lee Sin dostaje 50% attack speeda na następne dwa autoataki, przy czym każdy z tych autoataków zwraca mu 15 energii. Tak więc pamiętamy o nim zawsze w miarę możliwości, non-stop przy junglowaniu. Ważne jest, żeby właśnie po każdych dwóch autoatakach używać znowu jakiegoś spella, jeżeli mamy tylko taką możliwość. Nie wywalać całego combo od razu, tylko poczekać, regularnie tych spelli używać. Należy również o tym pamiętać w miarę możliwości przez całą grę. Również na przykład przy jakimś puszowaniu turetów. Jeżeli Lee Sin używa na ślepo tych swoich spelli, to nie jest, broń Boże, jakaś oznaka ADHD lub coś w tym stylu, tylko po prostu ładowanie pasywu. Jego Q Sonic Wave, Lee Sin strzela przed siebie, jakby to nazwać, ponaddźwiękową falą, jakoś taki skillshot po prostu. Jeżeli trafi jakiś cel, zadaje mu troszkę damage'a oraz przez następne 3 sekundy może powtórzyć ten spell, dashując po prostu na swój target i również zadając spore obrażenia. Dobre do doganiania przeciwników, również do dżungli, do przechodzenia przez ściany i oczywiście wszelkiego rodzaju ładowanie pasywa. Jego W Safeguard, Lee Sin dashuje do swój cel, do swojego sprzymierzonego celu, nie do przeciwnika, oraz shielduje siebie i właśnie ten swój cel. Można też użyć tylko na siebie, nie musi być nikt w pobliżu do tego. Daje mu to odrobinę shielda, który pochłania troszkę damage'a, jaki oberwie Lee Sin przez następną chwilę, oraz po ponownym aktywowaniu na 5 sekund daje mu odrobinę lifesteala, spellvampa i armora. Tak, każdy spell Lee Sina można aktywować dwa razy, jeżeli o tym jeszcze nie wspomniałem. No to tak, dla jasności. Jego E, Tempest, Lee Sin tworzy falę uderzeniową, uderza o ziemię i tworzy falę uderzeniową, która oznacza oraz Damage'uje wszystkie cele dookoła niego. Jeżeli ponownie użyjemy tego spela, wszystkie cele oznaczone przez Tempest zostają spowolnione, mają spowolniony movement speed i attack speed oraz można nim wykrywać stealthujących czempionów, na przykład Akali, Twitch. Akali chowa się w swoją bombę, podłazimy, walimy z E, łapą o ziemię i natychmiast ją widzimy, bez problemu. Jego ulti Dragon's Rage. Pierwsza rzecz, jaka mi przychodzi na myśl przy mówieniu o tym ulti, to jest półobrót, tak jak u Chucka Norrisa na przykład. Czyli Lee Sin tworzy taki potężny kopniak, który wypycha dany cel przed siebie. Dodatkowo, jeżeli ten cel wpadnie na jakichś jeszcze innych czempionów, to również zadaje im damage oraz ci następni czempioni są podrzuceni do góry na chwilę. Dobre do różnych bardzo fajnych akcji, zarówno do wypychania przeciwników w stronę naszych sprzymierzeńców, jak również do dobijania czempionów, jako że ma to ulti dosyć spory również damage. Bardzo ciekawe. Bardzo różne fajne akcje można tworzyć przy jego pomocy. Co do maksowania spelli, oczywiście zawsze najważniejsze jest ulti, a poza tym na pierwszym levelu bierzemy W, shielda, tarczę. Bardzo znacznie ułatwi nam ono junglowanie. Na drugim levelu E, ale jako pierwsze maksujemy Q. Wiem, że to brzmi trochę dziwnie, ale potem jak będę omawiał dokładnie, jak zaczynamy dżunglowanie, to to wyjdzie na jaw, dlaczego tak właśnie, a nie inaczej. Poza tym oczywiście ulti zawsze jako pierwszy, tylko jest taka możliwość. Co do masterek. Masterek używam następujących, a więc 17 offense dla odrobinę zwiększonego attack damage, zwiększony attack speed, zwiększone damage na stwory neutralne i nie tylko, w ogóle na miniony. Do tego 3 punkty w defense dla odrobiny armora i 10 punktów utility dla zwiększonego expa oraz zwiększonego czasu trwania długości buffów neutralnych. Jak komuś nie odpowiadają takie, to proponuję coś w stylu więcej w defensa. Jak już 10 punktów utility przydaje się naprawdę dla tej długości buffów. Jakby coś chcieć zmieniać w tym, to właśnie więcej w defense. Z run czerwony armor penetration, żółte armor, bardzo ważne, jak zawsze przy junglowaniu. Niebieskie mogą być cooldown reduction, mogą być magic resist per level, a quinty albo HP, albo armor penetration. To tak polecam. Co do buildu. Dżunglę zaczynamy z kosą na lifesteala, czyli z Vampiric Scepterem. Lee Sin bardzo dobrze radzi sobie na początkowych levelach w dżungli. Nie ma sensu brania Cloth Armora i pięciu potków. Widziałem nawet ludzi, którzy z butami zaczynają dżunglę, żeby lepiej gankować. Tak też można, ale polecam właśnie kosę na lifesteala. Do tego szybko robimy latarnie, jakieś butki, a potem Warmog i Atma's Impaler. O ten zestaw to jest taki w miarę core itemy. Moim zdaniem powinny być zawsze budowane. Daje nam to dosyć spore survi. Pomaga nam lepiej spełniać naszą rolę w teamfightach. O tym potem jeszcze opowiem, co należy, jakie jest nasze zadanie głównie.
No i tyle. A dalej jak coś chcieć, polecam, jeżeli chcemy więcej AD, więcej damage'a w ogóle, polecam Hextech Gunblade'a. Bardzo fajnie się potem zaczynamy leczyć, coś podobnie jak Akali. A jeżeli trzeba na więcej survi, to tylko i wyłącznie albo Thornmail, albo Force of Nature. Mamy tak dużo healtha z Warmoga, że nie potrzeba nam w ogóle żadnych innych już itemów na health, jedynie same resisty. Armor i resist, czyli albo Thornmail, albo Force of Nature. Tyle na ten temat. No więc jeśli sobie o czymś jeszcze przypomnę, co takich rzeczy teoretycznych, pewnie znowu o czymś zapomniałem, to będę o tym mówił jeszcze na bieżąco przy różnych okazjach. A poza tym przejdźmy do gameplaya właśnie, jak powinno się grać w miarę przyzwoicie, myślę, Lee Sinem. Akurat na paskudny moment trafiłem, bo tutaj nie ma nic ciekawego. Akurat udało się tam paru przeciwników zabić przed chwilą. Pusznięty top. Wykończony Nexus. Trochę nic ciekawego. No, o summoner spellach nie mówiłem, no, wiedziałem. A więc smite do dżunglowania oczywiście i do tego najlepiej flash. Standardowo. Tutaj mamy przykład bardzo fajnej mobilności Lee Sina. Doskok do Warda z W, potem doskok do przeciwnego Lee Sina z Q, poprawione Q oczywiście i bardzo fajny kill. To przed chwilą tam się bił z kimś na topie i przez to tak mało HP miał, bodajże z Gragasem naszym. To udało się go dobić. Właśnie nie wspomniałem chyba, z W można doskakiwać do wardów. Tak. Zarówno do swoich minionów, do czempionów, do wardów, do grzybków od Teemo, do turetów Heimera, do wszelkiego innego badziewia. Wszędzie. Praktycznie. Taka uwaga mała. A teraz pozwólcie, że opowiem dosyć w miarę sprawnie o mojej początkowej drodze Lee Sinem. Tak jak mówiłem, zaczynamy z kosą na lifesteala, z Vampiric Scepterem. Jako pierwszy skill bierzemy W. Zaczynamy od wilków. Czyścimy je właśnie regularnie, używając W, czyli tego shielda. I po dwóch autoatakach oczywiście drugi raz aktywujemy ten sam spell. Tak jak widzicie, bez jakichś szczególnie dziwnych run, z armor tylko żółte mam na armora. Bez problemu idzie to zrobić na full HP praktycznie. Ale jeżeli ktoś tam stracił troszkę healtha, to polecam to jak ja tutaj odpalić sobie dwa razy W dla spellvampa i zesmajtować dużego Wraitha właśnie po tym dwukrotnym odpaleniu W. Smite działa na ten spellvamp, który dostajemy w tym bonusie, także to jest tam plus paręnaście healtha. I oczywiście smajtujemy dużego Wraitha, bierzemy E, wykańczamy resztę, przechodzimy do małych dwóch golemów. Oczywiście cały czas pamiętamy o pasywie. Używamy, po każdych dwóch autoatakach idzie znowu jakiś inny spell, jeżeli tylko jest taka możliwość. Tam oczywiście mogę cooldowny nie podejść, można brakować czasami, ale jak już mamy w 3, to non-stop powinniśmy mieć ten pasyw aktywowany.
A potem mamy trzeci level, bierzemy Q, mamy wszystkie trzy spele i możemy już robić, co tylko dusza zapragnie. Możemy gankować, możemy dżunglować dalej, cofnąć i bez problemów nawet buffy robić wszystkie. Tu właśnie jest przykład taki pierwszy, bardzo wczesny gank. Cassio troszkę się wysunęła z mida, doskok z Q, spowolnienie z E i musiała zużyć flasha. Killa się niestety nie udało zrobić, wiadomo. Ale jakby załóżmy tam przyjść jeszcze z minutę później, poprawić, to już powinno być o wiele łatwiej. A tutaj sytuacja na topie, niestety Q chybione, Sion się odsunął w porę, doskok do swojego Rumbla. Spowolnienie Nasusa, nieukładny. Gonimy również Siona. Tutaj właśnie, żeby zapobiec zbytnio tower dive'owaniu, flash przed siebie i kopniak do tyłu na Sionie. Rumble jeszcze tam prawie chyba od tureta padł, aż flasha musiał użyć, no nic, trudno. Taki myk flash plus kopniak nieraz właśnie potrafi sporo pomóc przy właśnie doganianiu jakiegoś przeciwnika, gdzieś nie ma tych cooldownów, nie ma cooldownu na Q, albośmy go właśnie użyli, a to jest to właśnie dobre combo. Warto opanować to. Taki motyw, taki bajerek. A tutaj również chyba ta sama gra nawet. Troszkę później jakiś konkretny teamfight na topie. Poszły wszystkie spele. Tutaj przez główny czas starałem się trzymać na Sionie, jako że był on tam naprawdę bardzo mocno nafidowany. On z samego shielda wszystkim dookoła po pół HP rypał. Coś tak tam zdoła coś zabić. I to jest właśnie nasza rola w teamfightach. Miałem o tym wspomnieć. Mamy wbić się w sam środek i ślęczeć na przeciwnych carry, na przeciwnych AD carry, na przeciwnych supportach i na przeciwnych AP carry. I jak najbardziej zoutzonować ich od naszych teammateów. Mają po prostu spanikować i zacząć nas bić. Przez to. Spełniamy taką rolę typowego off-tanka. Coś podobnie jak na przykład Irelia, jak Jarvan, tego typu postaci. Tutaj również jakaś bitka, wyfleszowany flash out spod tureta w ostatniej sekundzie, tam jeszcze coś chłopaki dobijają bodajże. Shield na sam koniec, bo Ignite'a bodajże dostałem, żeby tam zapobiec tego jakiemuś deadu niepotrzebnym. Ta sama gra, chwilę później, walka pod Baronem, kopniak, żeby coś tam jak najwięcej namieszać. Ślęczymy nad Morganą, jako że jest to na przeciwnym AP carry. Tam w porę mi tak Snare'a puściła, ale troszkę damage'a i tak udało się je zrobić. Dobry tutaj właśnie bardzo fajne Q na przeciwnego Lee Sina. Doskok. I jest. Idzie surrender.
Dobra, wybaczcie cięcie, musiałem wyłączyć nagrywanie na chwilę, współlokatorzy mi do pokoju wpadli, ale to koniec na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, jakieś pytajcie, zawsze w komentarzu będę odpowiadał oczywiście. Macie jakieś propozycje na temat następnego czempiona, bo jeszcze nie wybrałem w sumie. O kim będę chciał pisać, to też dajcie znać. Do zobaczenia, cześć.